Można zobaczyć miejsca tutaj na Superauto Stadionie Śląskim, które są normalnie podczas wielkich wydarzeń niedostępne, takie jak właśnie tutaj szatnia zawodnicza, komisariat policji. Można wejść na samą arenę główną, ale można również wejść na punkt widokowy i zobaczyć tą arenę główną z 26 metrów. Oferta jest szeroka, to jest tylko część miejsc, które można zobaczyć, bo mamy dwie trasy. Jest trasa krótka, trasa długa. Dla każdego coś na pewno się znajdzie. Można to zwiedzanie połączyć z wydarzeniem biznesowym. Mamy również duże grupy osób, które tutaj biorą udział na przykład w konferencji, targach, a przy okazji również mogą zobaczyć ten nasz piękny obiekt. Harmonogram zwiedzania, a także godziny dostępne są na naszej stronie internetowej, także serdecznie zapraszamy. Do zobaczenia.